Wycieczce teraz. Teraz jestem na wycieczce. Tutaj fajnie se tutaj spaceruję. Fajne widoki tu są. Spaceruję, jestem na wycieczce, sobie tutaj tak zwiedzam fajnie. O, tu są takie dobre. Tutaj właśnie jestem na wycieczce, sobie tu spaceruję. Tutaj jeszcze dalej idę. Tu fajne kaczuszki se płyną w wodzie. Sobie tu zwiedzam fajnie. Kaczuszki fajne. Się oglądają tutaj kaczuszki w wodzie i one sobie tak właśnie pływają, te kaczuszki. <laughs> Sobie na wycieczce fajnie zwiedzam. Są takie fajne ciekawostki. Postanowiłem sobie, że przyjadę tu na wycieczkę i sobie obejrzeć. To tak właśnie zwiedzam. Są tylko tutaj fajne takie, o, ciekawostki. O. Sobie tutaj fajnie, fajnie tak zwiedzam. O. Dużo jest takich fajnych kaczuszki są. Takie fajne. O. Fajne widoczki są. Sobie tutaj tak właśnie zwiedzam. Fajnie. No, fajnie tak na świeżym powietrzu. Na wycieczce i tu właśnie sobie tak zwiedzam. No, to są fajne ciekawostki. No. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.